I to jest przepis na mówienie po angielsku perfect. Oczywiście żartuję, perfect English nie istnieje, ale to jest taka metoda na prezydenta Obamę. Dlaczego na prezydenta Obamę? dziesięć lat temu przyjechał do Polski Barack Obama i witał go Bronisław Komorowski. Barack Obama mówił w czasie swojego pięknego speechu, w czasie pięknej swojej mowy, krótkimi zdaniami i co jakiś czas wtrącał w krótkie lub długie jedno trudne słowo. Większość z nas nie umie posługiwać się prostym językiem, a przecież język jest po to, aby się komunikować. Celem języka jest to, by ludzie rozumieli się nawzajem. Nie chodzi o to, by komuś zaimponować, tylko aby mówić tak, aby być zrozumianym. Celem nauki języka angielskiego jest służba innym, a służysz poprzez mówienie prostym, wyraźnym, ale też pięknym i łatwym językiem. Celem języka jest komunikacja, kochani, a nie imponowanie innym.